Having quite a time making it through the window of her wounded soul. Maybe I could have been more.
Które urodziny?
Ósme.
Ósme?
O, siądź tu pomiędzy nimi.
Na tylko.
Siema. Cześć. Cześć.
We were so ordinary. Just ask anybody. Can't put my finger on why she's gone. I never saw it coming till she was off and running. Maybe someday I'll go right where I went wrong.
Pierwszy raz udział w akcji Podbeskidzie Zwierzakom?
Tak, pierwszy raz.
Co Państwo przynieśli?
Karmę dla piesków.
No, jak widać, karmy nam przybywa dla naszych podopiecznych, piesków i kotków. Jest też żwirek dla kotków, także akcesoria jak najbardziej potrzebne dla schroniska. Gorąco dziękujemy i bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich bielszczan i nie tylko do odwiedzenia naszej placówki, w którym przebywają zwierzęta, i zachęcamy przede wszystkim do adopcji, oczywiście psa lub kota.
No właśnie, bo adopcja jest najważniejsza, żeby te pieski i kotki znalazły dom.
Oczywiście adopcja jest najważniejsza, to jest największa pomoc dla schroniska, po prostu adopcja psa lub kota. Do tego gorąco zachęcamy, nasze zwierzęta są przespaniałe i warto przyjść, zobaczyć, poglądać te zwierzaki, na pewno się Państwu spodobają.
Dlaczego Pan bierze udział w takiej akcji?
No trzeba niestety pomóc zwierzakom. Zwierzakom trzeba pomóc.
We were so ordinary. Just ask anybody. Can't put my finger on why she's gone. I never saw it coming till she was off and running.
Jak dzieciaki zareagowały na wieść o tym, że zagrają na miejskim?
Bardzo się ucieszyły. Proszę ich zapytać.
Jak się wam podoba na stadionie?
Fajnie! Fajnie!
Będziecie grać kiedyś w Podbeskidziu?
Tak!
So ordinary. Just ask anybody. Can't put my finger on why she's gone. I never saw it coming till she was off and running. Maybe someday I'll go right where I went wrong. Right where I went wrong.
Idzie, idzie! Podbeskidzie!
Maybe someday I'll go right where I went wrong.
Dawaj, dawaj, dawaj! Wiemy, jakie są silne atuty Górnika. Mamy swój pomysł na naszą ofensywę, także zobaczymy, kto lepiej zagra na tej ciężkiej murawie, którą tu dzisiaj mamy.
Wygrajmy to! To wygramy!
Pierwszą połowę moim zdaniem graliśmy bardzo dobrze, stwarzaliśmy sobie dużo sytuacji strzeleckich czy nawet takich bramkowych.
Pierwszą ligę widzieliśmy mecz na wysokim poziomie z obydwu stron.
Viete, čo každý tréner povie? Dobrá defenzíva. Nezabudnite na to. Chceme vyhrať, ale s dobrou defenzívou. Nie, že s blbým nezačnete tam behať. Hej, poďme.
Jazda, jazda!
Druga połowa myślę, że nie układała się nam tak jak sobie tego życzyliśmy, tak jak nie graliśmy tak jak w pierwszej połowie.
Ta drużyna pokazała charakter, a otoczyła ten mecz na 3-2.
Wszyscy pewnie już mieliśmy w głowach, że ten mecz jest wygrany.
Przydarzył się błąd naszemu bramkarzowi. Nie mamy do niego pretensji, teraz trzeba go wspierać.
Sedí teraz tam w szatni, jest bardzo, bardzo nieszczęsny, ale z drugiej strony wszyscy mu gadamy, albo ja mu gadałem, Leszczu, takie życie, społecznie wygrywamy, społecznie przegrywamy.
W niejednym meczu pokazał, że jest bardzo dobrym bramkarzem i w jednym meczu nam pomógł.
Myślę, że było widać dzisiaj duże zaangażowanie, też ta jakość piłkarska w porównaniu z poprzednimi meczami, dyscyplina taktyczna też była na wyższym poziomie, także sporo było pozytywów. No, szkoda, że taką klamrą nie spięliśmy tego i nie udało nam się wygrać.
Na tej drużynie jest widno postęp, że w tej jakości tej gry, że dzisiaj myślę, że to był z naszej strony najlepszy mecz, że z tych błędów, które sme robili, ja nie wiem, przeciwko Pogoniu Siedlce, to był celkom inny poziom, że ta drużyna je w takom štádiu učenia alebo tej našej vízie, ktoré my ako noví školeniovci tu máme.